Dziś ponownie wracamy na wodę, która w ubiegłym sezonie obdarzyła nas pięknymi okoniami. Pławniowice z fantastyczną pogodą i mam nadzieję, że z fantastycznymi rybami. Najważniejsze, że są zapisy na echosondzie. Na Pławniowicach, gdzie woda jest naprawdę bardzo głęboka, a te głębiny mają kilkanaście metrów, jest bardzo wiele zboczy, które są dosłownie obstawione tą rybą. To jest dobry znak, bo przynajmniej wiemy, gdzie jej szukać. Tu mamy ładne zapisy na około 4-6 metrach, a głębokość to ponad 12.
W ubiegłym sezonie ta woda rzeczywiście dała nam piękne okonie na popery, ale aura była zgoła inna. Na wodzie panowała flauta. Dziś na niebie pojawiały się coraz częściej dość ciemne chmury, które zwiastowały nadejście intensywnych opadów deszczu, ale wraz z nimi pojawiał się również coraz silniejszy wiatr. Trzeba było więc się spieszyć z poszukiwaniem i łowieniem ryb. I tu właśnie z pomocą przychodzi echosonda wyposażona w mapy, bo te pozwalają zaplanować Wam potencjalne miejscówki jeszcze przed rozpoczęciem wędkowania. Wybierając się na tak spory i co ważniejsze głęboki zbiornik, nie pływacie więc zupełnie jakbyście mieli zasłonięte oczy. Możecie wcześniej ustalić miejsca, które w pierwszej kolejności będą przez Was obławiane. Ja dziś ruszam w poszukiwaniu okoni i to one będą moim głównym celem tej wyprawy.
Na razie w tych roślinach nic się nie dzieje. Czekam na moment, kiedy zrobi się nieco później. Być może słońce wyjdzie zza chmur i te okonie wyjdą wyżej, żeby móc je skutecznie poławiać, tak jak w ubiegłym sezonie na popery. Na razie szukamy ich jednak zdecydowanie głębiej.
Początkowo starałem się szukać ich w miejscach, które obdarzyły mnie w ubiegłym roku, ale tym razem miejscówki te były absolutnie puste. Choć na sonarze bocznym pojawiały się pojedyncze zapisy, to aktywności ryb nie było. Co gorsza, było sporo roślinności, która mocno utrudniała wędkowanie.
Próbuję teraz na wirujący ogonek, czyli przynęta, która jest w stanie zejść nieco niżej niż wahadłówka, ponieważ te ryby też są trochę głębiej, 8 gramów. Kładę ją na dnie, a następnie delikatnie prowadzę jak wahadłówkę. Można tę przynętę również prowadzić zupełnie jakby z opadu. To już tylko i wyłącznie wasza inwencja.
A powiedzmy sobie szczerze, że na Pławniowicach jest miejsce do poszukiwania ryb, bo to zbiornik o powierzchni 250 hektarów i ogromnych głębinach. I choć ponownie zapisy były, to nie mogłem znaleźć skutecznego sposobu na to, żeby dobrać się do ryb. Przerzucałem kolejne przynęty z mojego pudełka, ale ostatecznie zdecydowałem się na całkowitą zmianę taktyki.
Ryba jest zgromadzona głębiej, troszeczkę przy dnie, na około 4 metrach. Zmieniam więc na przynętę gumową na czeburaszce 4-5 gramowej i próbujemy szukać ryby nieco głębiej. Dlaczego te mewy tu latają?
Pamiętajcie, że Pławniowice to miejsce stworzone nie tylko dla wędkarzy, bo doskonale bawią się tu również wszyscy poszukujący i słońca, i wody, i co ważniejsze strzeżonego kąpieliska. Znajdująca się tu plaża jest bowiem pod kontrolą Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, co oznacza, że wybierając się na kąpiel z małymi dziećmi, możecie czuć się o nie bezpieczni. W dodatku jest tu również okazja korzystać ze sprzętu wodnego, a nawet pobierać nauki windsurfingu.
Patrz, ile rybek obok ciebie. Siedzi. Ajajajajajajaj, jak lekko napięty, spiął się. Ale są znalezione.
I to właśnie okolice plaży okazały się dla mnie szczęśliwe w poszukiwaniu aktywnych okoni. Choć pierwsze z nich nie były największe, to najciekawsze miało się dopiero wydarzyć.
Pierwszy maluszek, ale jest.
Postawiłem na niewielką przynętę gumową na około 4-gramowej czeburaszce i to był strzał w dziesiątkę, bo ryby wreszcie zaczęły dawać znak, że tu są i co ważniejsze, mają ochotę na moją przynętę. Ale do sukcesu potrzebny był jeszcze jeden ważny element – pokombinowanie ze sposobem prowadzenia przynęty i podniesienie jej z dna, bo ryby znajdowały się w toni.
Trzeba wcześniej przygotować sobie podbierak i nawet nie chodzi o to, żeby podbierać te największe ryby, ale jako że nie zabieram ze sobą nigdy siatki, to chciałbym z podbieraka zrobić sobie taką tymczasową siatkę, bo w przypadku okoni, szczególnie tych dużych, lepiej przytrzymać je, kiedy jesteście na konkretnym łowisku, ponieważ te duże potrafią przepłoszyć całe stado.
Pogoda zaczęła mocno się zmieniać, przybywało ciemnych chmur, a wiatr przybierał na sile. Ale to nie przeszkadzało rybom, jedynie mnie w spokojnym prowadzeniu przynęty, ale ryby wciąż były obecne w łowisku i trzeba było po prostu umiejętnie się do nich dobrać.
Pławniowice po raz kolejny nie zawiodły. Kolejny piękny pławniowicki okoń i do siatki. Pamiętacie, jak już wielokrotnie mówiłem o tym, że mamy nad wodą swoich sprzymierzeńców, pomocników, takich nieświadomych. To właśnie te mewy, które za moimi plecami wskazują nam, gdzie jest drobnica. Jeżeli żerują nad tym rejonem, to właśnie tam powinniśmy szukać ryb. Ale zażarł. Jest kolejny pławniowicki piękny okonek i tradycyjnie do siatki.
Będąc w Pławniowicach warto pamiętać o tym, że to nie tylko łowisko z pięknymi rybami, ale również okazja do tego, żeby trochę pozwiedzać i poznać okolice. Za mną Pałac Ballestremów w Pławniowicach. Miejsce, które przyciąga turystów nie tylko z naszego regionu, ale i z całej Polski. Trudno się dziwić, bo to właściwie zespół pałacowo-parkowy z piękną kapliczką, fantastyczną fontanną i niezwykle urodziwymi wnętrzami.
Obecny pałac pełnił rolę rezydencji rodzinnej. Dysponował wspomnianą kaplicą, zabudowaniami folwarcznymi, oficyną ze stajnią i wozownią, a wszystko to w stylu neomanieryzmu niderlandzkiego z wieloma dodatkami neogotyckimi oraz otaczającym pałac parkiem krajobrazowym. Obecnie pałac jest udostępniony dla turystów, którzy mogą dzięki temu przenieść się w czasie i poznać, jak wyglądało życie wiele lat temu.
Wokół Pławniowic znajdują się również liczne ścieżki rowerowe, więc nie musicie tylko chodzić, ale można również zwiedzać poprzez jeżdżenie na rowerze. A te ścieżki wiodą dookoła Pławniowic i wzdłuż kanału Gliwickiego, który znajduje się nieopodal. Nie pozostaje więc nic innego, jak po prostu zaprosić Was do Pławniowic.
Pamiętajcie, że wędkarstwo to nie tylko ryby, to sposób na spędzanie swojego wolnego czasu i szukanie relaksu, ale to również okazja, by czasem spojrzeć dookoła, rozejrzeć się i przy okazji odwiedzania łowisk znaleźć niezwykle piękne, urodziwe i ciekawe miejsca, które mogą przynieść Wam również sporo cennej wiedzy historycznej.
Kolejny taki sam. A może i lepszy? Ależ ładnie. Chodzi. Chyba lepszy. Uuu, tu będzie potrzebny podbierak. <laughs> Przepiękny okoń. No stary. To jest okoń na...
Przepiękny, myślę, że ponad 30-centymetrowy okoń. Zobaczcie, jak pięknie wybarwiony. Piękny, naprawdę najedzony grubas. Rzucam szybko do siatki i łowię dalej, bo jest ich tu cała masa. Sprawdziła się niewielka imitacja, o dziwo nie położona na dnie, na 4-gramowej czeburaszce, ale uniesiona nieco w toni i tam następują te piekielnie mocne ataki. Zabawa niesamowita, nawet jeżeli nie ma tych największych, to z tymi maluchami też jest pięknie. <laughs> Nie trafiłem do podbieraka. Pogoda do wędkowania taka sobie, bo podniósł się naprawdę bardzo silny wiatr, fala jest dość wysoka i o wędkowanie jest trudno, ale do żaglowania jak najbardziej.
Presja wędkarska tego dnia nie należała do najwyższych, ale za to żeglarzy nie brakowało i trudno się dziwić, bo przy tak wietrznej pogodzie miejsce to daje ogromne możliwości dla miłośników wszystkich sportów wodnych.
Naprawdę lubię ten zbiornik. Nie może być inaczej, skoro wracam tu po raz kolejny i po raz kolejny mam spotkanie z fantastycznymi okoniami. Przepiękne ryby, fantastyczna pogoda i co ważniejsze miejsce, do którego z pewnością będę wracał. A teraz zapraszam na spotkanie z Justynem Kołkiem. Witaj, Justynie.
No witaj, Piotrze.
Widzisz, dzisiaj inaczej. Ja pierwszy w lesie, już zdążyłem coś tam pozbierać.
Tak, ale wiesz co, dziś będziemy mówić o takich grzybach tutaj, tych hubiastych, to jest jedna nadrzewnych.
Nadrzewnych.
Natomiast spotkaliśmy się w wyjątkowym miejscu. Jesteśmy na terenie gminy Porąbka, u podnóża góry Wołek, gdzie była twierdza zbójników, gdzie właśnie trudnili się Grabieżom kupców, gdzie przejeżdżali w dawnych czasach z Żywca czy z Suchej do Wiednia. Tu prowadził szlak. I zapraszam Cię do lasu. Pokażę Ci tutaj też ciekawe grzyby, które tu rosną.
Czyli w miejscu historycznym dzisiaj szukamy grzybów nadrzewnych.
O, zobacz, gdzieś tu jest jeden.
Cóż to jest takiego? Opowiadaj.
Gdzieś to jest tak zwany hubiak pospolity. Ale dlaczego Ci go chciałem pokazać? Dlatego, że on jest troszkę nieforemny, tak jakby miał być. Hubiaki pospolite jak rosną, to rosną wyżej na drzewach, przeważnie liściastych, a tu był na pniu. I widzisz, to są grzyby tak zwano wieloletnie, wielosezonowe. I one co roku dorastają, ale warstwami do góry. Natomiast, że on miał tu blokadę ziemi, zaczęło go wyciągać. I nie rósł do góry, tylko na boki. I można obliczyć jego wiek. Zobacz, pierwszy rok, drugi rok, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. 7 lat, ale on jeszcze by rósł, dopóki pnia całkowicie nie rozłoży. Także on jeszcze 2-3 lata mógłby tutaj się rozrastać i rozrośnie się właśnie na szerokość. Nie na wysokość, bo przeważnie hubiaki są takimi warstwami i grube, a ten jest taki cienki. No i widzisz, to jest ten jeden grzyb, ale chciałem Ci jeszcze jednego ciekawszego pokazać, którego przywiozłem. On wyrasta przeważnie na bukach, ale też już martwych. Należy nawet do grzybów pasożytniczych, tylko bardzo słabo. Jest to kolczatek strzępiasty, widzisz, taki ładny, żółty grzyb. On jest...
Trochę podobny do kolczaka obłączastego.
Może nie. On, tak, bo on ma kolce, masz tu rację, takie są kolce i z góry widzisz, o, taki meszek, takie kolce i od dołu. I on należy do grzybów tak zwanych soplówek. Pamiętasz, jak myśmy w Pszczynie kręcili i tam u pani Oli był taka jedna soplówka, tylko jeszcze całkiem nierozwinięta. One, soplówki mają dłuższe te igiełki, a ten ma takie drobne. To jest grzyb, dlaczego chciałem pokazać. On został zerwany przez kogoś. To jest grzyb na tak zwanej czerwonej liście w Polsce. Jeżeli ktoś nie musi, to żeby go nie zrywać. On był zerwany i on rośnie na drzewach bukowych, na drewnie, już martwym. I często właśnie na buku. I tam ja go przywiozłem z Czernichowa I właśnie tam na buku go spotkałem. Jest go więcej, ktoś ten kawałeczek oderwał. On jest jadalny, ale niezbyt bardzo smaczny, jest taki miękki, jak widzisz. I to jest sezonowy, grzyb jednosezonowy. On rośnie w jednym roku. Nie tak jak tą, co my pokazywali, hubiaka, tylko on jeden sezon. Żółciak siarkowy, pamiętasz kiedyś? To są takie grzyby jednosezonowe. Natomiast te, które często filmujemy, co rosną na ziemi, to są takie dniowe, dwudniowe, trzydniowe, tygodniowe. Także widzisz, piękny okazik.
Kolejny piękny do naszej kolekcji informacji i ciekawostek o grzybach. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach będzie już szansa pokazać też takie bardziej pospolite grzyby, bo na razie bardzo sucho w lasach. Tu też uwaga, jeżeli już spacerujemy po lesie, to pamiętajmy o tym, żeby gdzieś tam przypadkiem nie zaproszyć ognia. Bardzo Ci dziękuję.
Również.